Cześć, tu Tekson. W tym filmie pokażę Ci, jak zrobić takie gwiazdki. Do wykonania dzisiejszego projektu będziemy potrzebować włóczkę, szydełko, znacznik, igłę do szycia i nożyczki. No to zaczynamy, a zaczynamy od magicznego kółka. Teraz robimy trzy oczka łańcuszka, z czego ostatnie oczko, które zrobimy, oznaczamy sobie. W magiczne kółko robimy jeszcze dwa słupki, czyli narzut i przeciągamy przez dwie i przez dwie pętelki i tak jeszcze raz. Potrzebujemy jeszcze dwa oczka łańcuszka i jako następne robimy trzy słupki w magiczne kółko. Pierwszy, drugi i trzeci. I dodatkowo znowu dwa oczka łańcuszka i tą sekwencję, czyli trzy słupki plus dwa oczka łańcuszka, powtarzamy jeszcze trzy razy. Zostały mi do zrobienia dwa oczka łańcuszka i połączenie się właśnie w to oczko, które oznaczaliśmy oczkiem ścisłym, więc tutaj wbijamy się pod całe oczko, te oznaczone, pobieramy włóczkę i od razu przeciągamy się przez to, tą pętelkę z szydełka. Na tym etapie możemy już sobie zacisnąć magiczne kółko, żeby było troszkę mniejsze. Teraz chcemy się dostać do tego miejsca, dlatego robimy trzy oczka ścisłe, tak żeby przejść sobie w tą otwartą przestrzeń. Jedno, drugie i tutaj tym, w, to, w tą dziurę od razu szydełkiem się wbijamy i robimy trzecie oczko ścisłe. Jesteśmy tutaj w tej dziurze. I tutaj zaczynamy znowu od trzech oczek łańcuszka, z czego te, te ostatnie sobie oznaczamy. Kolejno mamy dwa słupki Dwa oczka łańcuszka i trzy słupki jeszcze w tą samą dziurkę. Potrzebujemy jeszcze zrobić jedno oczko łańcuszka i teraz będzie sekwencja, którą będziemy powtarzać już do samego końca, czyli trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i kolejne trzy słupki też w tą samą przestrzeń i oczko łańcuszka. I tą sekwencję właśnie od tego miejsca, czyli trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki i jedno oczko łańcuszka, powtarzamy jeszcze trzy razy też w te same tutaj dziury pomiędzy słupkami. Zostaje do zrobienia oczko łańcuszka na koniec tej sekwencji i połączenie się tutaj z tym oczkiem, które oznaczaliśmy, oczkiem ścisłym. Tutaj znowu wbijamy się pod całość oczka. Tak. Pobieramy włóczkę i robimy oczko ścisłe. I tutaj znowu chcemy się dostać do tej górnej przestrzeni, więc robimy kolejne trzy oczka ścisłe. W kolejne oczko, pierwsze, w kolejne i tutaj w tą dziurę. Nasze ostatnie okrążenie zaczynamy znowu od trzech oczek łańcuszka. I tutaj też warto sobie oznaczyć te ostatnie oczko. W tą samą przestrzeń robimy dwa słupki Znowu dwa oczka łańcuszka i trzy słupki w tą samą dziurę. Kolejno robimy oczko łańcuszka i półsłupek w tą nowo powstałą przestrzeń, tak żeby te ramię naszej gwiazdki troszkę obniżyć. Kolejne oczko łańcuszka i w tą przestrzeń, gdzie mamy tutaj te dwa oczka łańcuszka, zaczynamy nową sekwencję, którą będziemy powtarzać, czyli trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, kolejne trzy słupki w tą samą przestrzeń, znowu jedno oczko łańcuszka i półsłupek pomiędzy tutaj i jedno oczko łańcuszka. Tą sekwencją będziemy tutaj uzupełniać dalsze części naszej gwiazdki, czyli trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki, jedno oczko, półsłupek tutaj w tą przestrzeń na boku i jedno oczko. I tak powtarzamy jeszcze raz, dwa, trzy razy. Na koniec zostaje mi tutaj do zrobienia jedno oczko łańcuszka. I teraz będziemy łączyć się z tym oznaczonym oczkiem, nie przez oczko ścisłe, tylko przez oczko imitujące, żeby to zakończyć. Obcinamy kawałek włóczki, przeciągamy przez tą, przez to ostatnie oczko, które zrobiliśmy. Nawlekamy na igłę, wbijamy się pod to oznaczone oczko igłą.
Przeciągamy i wbijamy się właśnie w to oczko ostatnie, które robiliśmy łańcuszka od góry pod jedną nitkę, tak żeby tutaj zrobić imitację oczka. Jak to zaciśniemy sobie, to nam tutaj powstanie taki sam kształt, jak inne oczka mają. Wystarczy teraz schować tą nitkę, można się tutaj przeciągnąć przez najbliższą przestrzeń, tak żeby to się troszkę docisnęło i przejść sobie tymi słupkami do magicznego kółka. Ja na koniec jeszcze sobie tutaj dociskam magiczne kółko, tak żeby mi się bardziej zamknęło i związuję te nitki ze sobą. No i wystarczy już tylko schować nitki i obciąć przy materiale. Nasza gwiazdka wymaga jeszcze lekkiego dopracowania. Można ją troszkę porozciągać i ja, żeby te ramiona gwiazdki były bardziej takie ostre, rozciągam sobie tutaj za te dwa oczka łańcuszka i spłaszczam tak, żeby powstało mi bardziej tutaj takie ostre, e, ostre ramię. Więc tak sobie z każdym ramieniem robię i na pewno ta gwiazdka troszkę lepiej wygląda. Po nadaniu odpowiedniego kształtu naszej gwiazdce tak to się będzie prezentować. Pokażę jeszcze opcjonalną zawieszkę, jeżeli by ktoś chciał to przerobić sobie na zawieszkę jako gwiazdkę. Zaczynam sobie od supełka. Wybieramy miejsce, w które zrobimy sobie naszą zawieszkę. Ja zwykle robię albo tutaj właśnie w tą górną część, albo tutaj pomiędzy ramiona. W tej gwiazdce zrobię tutaj. Wchodzę szydełkiem w tą przestrzeń, pobieram włóczkę, robię oczko ścisłe i około dwadzieścia oczek łańcuszka. Akurat łańcuszek można zmniejszać i zwiększać. Warto sobie przyłożyć na pół, czy nam zawieszka odpowiada. Ja myślę, że taką zostawię. Pozostaje połączenie tutaj z tą właśnie dziurą, gdzie zaczynaliśmy, przez kolejne oczko ścisłe. Obcinamy kawałek włóczki, żeby jeszcze mieć na zakończenie zawieszki.
Przeciągamy przez to ostatnie oczko ścisłe. Tutaj już na tym etapie możemy to dociągnąć. Ja na tył gwiazdki przeciągam sobie tą dłuższą nitkę, jeszcze po to, żeby związać te dwie ze sobą. I teraz możemy tutaj ukryć nasze nitki na te boki gwiazdki i obciąć. Nasze gwiazdki są już gotowe, czy to w postaci takiej zawieszki, czy takiej jako ozdoba. I w tym tutorialu to już wszystko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!